Jak masz na imię?
Ja, ja,
Dobrze. A jak na nazwisko masz?
S, M, T,
Brawo. A ile masz lat?
S, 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 T,
Sześć. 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 Trudne ta końcówka, tak? Jędrek, a jak ma na imię twój brat? Jak on ma na imię? Masz brata, Jędrek? Masz brata? Tak czy nie, Jędruś? Masz?
D, N,
Ma... Nie masz brata? No co ty zmyślasz? Tak.
D,
A jak on ma na imię?
B, R,
Piotr, dobrze. A jak twoja mama ma na imię?
A, N,
Dobrze, tylko H mi zgubiłeś, a ja jestem bardzo przywiązana do mojego H.
A, A, N,
H, H. Brawo. A twój tata jak ma na imię?
A, N, C, I,
Brawo, Jędruś! A napisz, jak ja mam na imię. Napisz moje imię, Jędrusiu, dobrze?
M, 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 M,
To jest ostatnia rzecz, którą cię proszę. No napisz, jak mama ma na imię. Tylko nie zgub mojego ukochanego H. Tak? Jędrek, gdzie jest H? O, tu, brawo. No, tylko bez ogonka.
M.
Mhm. Dobrze. O, gdzie szukam? Gdzie? No, niżej troszkę, piętro niżej. Jędrul, nie. Tu niżej. O, dobrze. No, dalej. Mhm. I ostatnia literka. Halo, jaka ostatnia? No dobrze, weź ją. Mhm. Jak ma na imię twoja mamusia?
A, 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 N,
Ha, ha. Ha. Dobrze, a powiedz ha.
A, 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 A.
Ha, ha, ha. Zaśmiej się. Ha, ha, ha. <laughs> Daj buziaczku. Ślicznie.